Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić pyszną sałatkę z wędzonym łososiem, awokado i jajkiem. Życzę Wam smakowitego dnia i zapraszam Was na filmik. Do zrobienia sałatki potrzebować będę garść rukoli, garść liści szpinaku, wędzonego łososia. Ja tutaj mam łososia w kawałkach, jak najbardziej możecie użyć tego w plastrach. Połówka ogórka, garść pomidorków koktajlowych, jedno awokado, dwa korniszony lub łyżka kaparów, łyżeczka musztardy, dwie łyżki oliwy, sok z połówki cytryny oraz 4 jajka. Jajka gotuję na twardo. Do miski wrzucam rukolę i szpinak. Umyte pomidory przekroję na pół i dodaję do moich sałat. Ogórka kroję na pół i na plasterki. Awokado obiorę ze skórki, wyjmę z niego pestkę i również pokroję na mniejsze kawałki. Awokado dodam do sałatki na sam koniec. Jest ono dosyć miękkie, nie chcę, żeby się rozpadło, kiedy będę ją mieszać razem z sosem. Korniszony pokroję na bardzo małą kostkę. Jajka podzielę na ćwiartki. Następnie przygotowuję sos do sałatki. Do oliwy z oliwek dodaję sok z cytryny, musztardę, posiekane korniszony, doprawię solą oraz pieprzem. Całość ze sobą wymieszam, a następnie dodaję do mojej sałatki, którą dobrze z sosem wymieszam. Na koniec do sałatki dodaję awokado.
Pokrojone jajka oraz kawałki łososia. I tak oto moja sałatka jest gotowa. Mam nadzieję, że przypadła Wam ona do gustu i będzie Wam smakowała. Pełna wartościowych witamin i zdrowych tłuszczy. Mam nadzieję, że z przepisu skorzystacie i będzie sałatka Wam bardzo smakować. Jeżeli przepis Wam się spodobał, to jak zwykle proszę dajcie kciuka w górę. Nowych widzów zachęcam do subskrybowania na mój kanał, aby móc oglądać następne filmiki. Dziękuję Wam bardzo za spędzony ze mną czas i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie! Pa!